Poziom profesjonalizmu politycznego Platformy jest na poziomie takich dzieciaków z piaskownicy, co jak się kłócą, ty głupi jesteś, to mówi nie, a właśnie, że ty jesteś głupi. Oni próbują przejąć tak, były robaki, to a nie, to wy karmicie ludzi robakami. Tak samo jak na przykład ta kłamstwo smoleńskie. To próba, a nie, bo to wy kłamiecie o Smoleńsku. To kłamstwo smoleńskie to jest, że się mówi, że był zamach w Smoleńsku. Albo że ludzie, którzy walczą z aborcją, walczą o życie. Nie, to my walczymy o życie, bo aborcja ratuje życie, prawda? Nie są w stanie nawet własnego grepsu wymyślić. I trzeci aspekt tu jest kompletnie nieśmieszny, o czym ostatnio mówił pan Wojciech Mojzesowicz, jakoś się znowu pojawił w obiegu publicznym, bo go dawno nie było, ale to jest bardzo trafne, co powiedział. To natychmiast, to co wygaduje pani Leszczyna, to co bredzi Tusk w polskim Sejmie o tym zanieczyszczonym zbożu technicznym, natychmiast zostanie podchwycone na Zachodzie i na przykład będzie i spodziewajmy się, że tak samo jak Unia podchwyciła brednie o tym, że w Polsce się zakazuje edukacji seksualnej, a przypomnę, chodziło o zapis w projekcie ustawy, że podlega karze kto nakłania do obcowania z treściami seksualnymi nieletniego, to to miało być zakazem edukacji i Biedroń uzyskał w Europarlamencie rezolucję potępiającą Polskę za to, że próbuje zakazać edukacji seksualnej. To tak samo oni natychmiast podchwycą. Patrzcie, Polacy sami przyznają, że u nich się nie wiadomo, czym te kury karmi. Trzeba zablokować jaja, trzeba zablokować import mięsa drobiowego z Polski i to będzie naprawdę bardzo bolesny cios dla polskiego rolnictwa. Czyli po raz kolejny ci debile, przepraszam, no ale nie mogę inaczej powiedzieć, ci zacietrzewieni durnie z opozycji robią coś, co jest bardzo szkodliwe dla Polski, albo tego nie wiedząc, albo po prostu uważając, że bardzo dobrze, bo im gorzej, tym lepiej. Im bardziej Polska po uszach dostanie, tym lepiej, prawda, będzie, tym im łatwiej będzie walczyć z PiS-em. No. I to naprawdę może być szkodliwe dla nas, uprzedzam. Tego Polacy nie rozumieją, że my mamy dwóch wrogów, że tutaj Rosja atakuje otwarcie Ukrainę, jest pełnoskalowa wojna, natomiast dla tych ośrodków władzy w Unii Europejskiej, które dążą do centralizacji Unii, do stworzenia państwa europejskiego, w ich optyce to jest świetna okazja, że teraz jak Polska jest też w kłopotach z powodu tej wojny, to teraz to jest moment, kiedy trzeba Polskę docisnąć. Sprawa, która zdominowała w tej chwili, no, w naszych mediach jej nie widać, bo one są tą łupaniną krajową głównie zajęte, ale ogłoszenie przez Macrona i to w Chinach, prawda, że Europa chciałaby, nie wiem dlaczego Macron przemawia w imieniu całej Europy, prawda, Ale tutaj ma poparcie niemieckie ciche i głośne poparcie przewodniczącego Rady Europejskiej, który zaraz wyskoczył z tym, że tak, że bardzo słusznie Macron mówi, że Europa chciałaby zachować strategiczną neutralność, czy strategiczną autonomię, użył takiego dokładnie określenia, w starciu między Chinami a Ameryką. Sprawa jest jasna, to Amerykanom po prostu jakby wpysk dał w ten sposób. Także z czego ja się cieszę, bo to bardzo określa naszą sytuację w dobrym kierunku. To, o czym pisałem rok temu już, nie no, Boże, prawie pół roku temu pisałem o tym w książce, która wyszła, Wielka Polska. Bardzo polecam, kto jeszcze nie kupił, koniecznie niech kupi, a kto już kupił, niech kupi drugą dla przyjaciela, prawda? Bo dokładnie to jest to, co wróżyłem, <laughs> czy co wróżyłem, coś wtedy było widać, że od momentu, jak wybuchła wojna na Ukrainie, zachodnia Europa z Ameryką się znalazły na kursach przeciwstawnych. Interesy są tutaj rozbieżne. Chiny, znaczy Niemcy i Paryż, tracąc patrona i partnera w Rosji, chcą go mieć w Chinach. Rojenie mrzonka o tym, że oni by chcieli, prawda, być równorzędnym partnerem, no nie są równorzędnym partnerem dla Chin i dla Ameryki. Jeżeli się toczy wojna, a wiadomo, że to są najwięksi wrogowie i największym wrogiem Ameryki są Chiny w tej chwili, to deklaracje typu ja chcę w tym sporze zachować neutralność znaczą de facto my chcemy być w obozie chińskim. Co jest dla Ameryki absolutnie nie do przyjęcia, chyba nie muszę tego bardziej dokładnie wyjaśniać. Ale co z tego wynika dla nas? My nie chcemy być w obozie chińskim. My jesteśmy tą częścią Europy, która bardzo jasno i wyraźnie pokazuje i przecież właśnie premier Morawiecki właśnie jak znalazł w Stanach Zjednoczonych, bardzo dobrze. Prawda jest taka, że w Niemczech, we Francji są badania opinii publicznej. Wiadomo, że najbardziej nienawidzą Amerykanów. 70-80% zawsze mówi, że to jest największa, Ameryka jest największym zagrożeniem dla świata, a Rosjan kochają, a Chińczyków też lubią. Lubią i chcą z Chinami robić interesy, czyli chcą być klientem Chin. A my nie chcemy być klientem Chin. No i teraz to jest taka ciekawa rzecz, że tak jak mamy, uwaga proszę Państwa, moja teoria, która jest moja i która należy do mnie, ale proszę ją przyjąć do wiadomości, bo sądzę, że znowu się nie mylę. Przepraszam, tak skromnie. Że tak jak na Ukrainie mamy tak zwaną proxy war, czyli wojnę zastępczą, znaczy tak naprawdę walczą ze sobą Chiny i Ameryka rękami wojsk rosyjskich i ukraińskich. Na jesieni będziemy mieli w Polsce proxy election, czyli też taką zastępczą wojnę, czyli między amerykańskim PiS-em a niemiecko-francuskim, a bardziej niemiecką oczywiście Platformą.
Bo plan na wybory jest taki, i to już dotknąłeś tego tematu mówiąc o Komisji Europejskiej, dam sobie rękę obciąć, że tak ma być. Na miesiąc przed wyborami Komisja Europejska ogłasza, że nie ma żadnych pieniędzy dla Polski. Chiny teraz bardzo chcą zakończyć wojnę ukraińsko-rosyjską jako rozjemca, bo to byłby szczebelek do zajęcia tej pozycji pierwszego mocarstwa świata rozgrywającego. O co oni walczą. I zwróćcie uwagę Państwo, że oni mają tak. Mówią, na Putina mamy kija, na Ukraińców mamy marchewkę. Putinowi jak każemy, to on skończy tę wojnę. Bo rzeczywiście jak, znaczy nie mówię tak otwarcie, ale tak dekodując przekaz chiński, on taki jest. My mamy, Ameryka nic nie może Putinowi kazać, tylko go będzie wkurzać, NATO tylko będzie przedłużać tę wojnę, a my możemy tę wojnę zakończyć, bo my możemy Putinowi zakazać skończyć wojnę i my też możemy Ukraińców przekonać na to, żeby usiedli do stołu i wpłynęli na jakby przyjęli na pewne ustępstwa, prawda, żeby przyjęli, bo możemy im obiecać, że odbudujemy Chersoń, odbudujemy Charków, przyślemy tam nasze, prawda, pieniądze, nasze technologie, nasze ten. I taki Macron kombinuje, kurde, lepiej się trzymać tych Chińczyków. Oni rzeczywiście mogą tę wojnę zakończyć, oni rzeczywiście są potęgą rosnącą, a Stany Zjednoczone... Ja myślę, że Macrona do tej akcji, bo to jest naprawdę horrendalne, no tam może było przesadą, że Kamala Harris była przerażona, jakby to takie czytałem doniesienia medialne, tym, co Macron wygaduje. Ale Kamala Harris może rzeczywiście była przerażona, to nie jest ważna osoba w amerykańskiej polityce, ale ci, co mieli być naprawdę oburzeni i wściekli, to byli oburzeni i wściekli. I myślę, że Macron doskonale wiedział oczywiście, że idzie na wojnę w tej sytuacji z Ameryką, tylko skalkulował sobie no to w taki sposób, że jeżeli tam jeszcze takie dziadostwo zaczyna w Ameryce, że Trump, prawda, jest stawiany przed sądem pod jakimiś ciężko, naprawdę mocno naciąganymi zarzutami, to znaczy, że teraz Trump zmobilizuje swoich zwolenników, wyjdą na ulicę, się zrobi jak w Izraelu czy w Brazylii, prawda?